Część trzeciej kolejki Ligi Mistrzów za nami, a dziś omówimy ją sobie w skrócie, nie jakoś super rozwijając, więc bez zbędnego przechodzimy do pierwszego spotkania. Pierwsze spotkanie: Barcelona wygrywa 6-1 z Olympiakosem. Najpierw strzelił Fermin Lopez, później druga bramka Fermina Lopeza, później bramka na 2-1 dla Olympiakosu z rzutu karnego, później Lamine Yamal rzut karny, później Marcus Rashford, 74. Ta pierwsza bramka w tym spotkaniu Marcusa Rashforda, 76. Fermin Lopez kompletuje hat-tricka, Marcus Rashford 79. Ta dublet Anglika. Barcelona wygrywa 6-1. My przechodzimy do kolejnego spotkania. Napoli przegrywa z PSV aż 6-2. Dwie bramki Scotta McTominaya nie pomogły drużynie Napoli. Napoli niespodziewanie, chyba raczej każdy stawiał, że to właśnie Napoli wygra, że to jak już nikt się nie spodziewał takiego wyniku, a jak się spodziewał takiego wyniku, że będzie 6-2, to dla drużyny Napoli. My przechodzimy do następnego meczu. Newcastle Benfica 3-0. Szybko podsumujmy ten mecz. Benfica rozgromiona 3-0. Newcastle ładnie, mimo że to przez większość spotkania dopiero w 70. minucie mogli tak bardziej zmniejszyć tempo, bo wtedy strzeli drugą bramkę. I podsumujmy, powiedzmy sobie tak na koniec, Newcastle 3-0 wygrywa z drużyną Mourinho. Dalej Kopenhaga, Dortmund, wynik 2-4 dla Borussii Dortmund. Mecz całkiem dużo bramek wpadło, trzeba to sobie powiedzieć. Zaczęliśmy w 20. minucie strzelanie, a bramka ostatnia wpadła w 90. dla Kopenhagi. Bardzo ciekawy mecz. Wyglądało. Przechodzimy do kolejnego spotkania. Inter, szybko przejdźmy te spotkanie. Inter wygrywa 4-0 po bramce Çalhanoğlu z rzutu karnego Martina Dumfriesa. I chyba najbardziej interesujący mecz, czyli mecz Leverkusen z PSG. Garrincha dwa razy strzela bramkę dla Leverkusen.
Z rzutu karnego i bezpośrednio. I dla PSG Vitinha w 98, Dembele w 96 i Nuno Mendes 4 razy wpisał się na 4, przepraszam, 5 razy wpisał się na tablicę wyników. Następny mecz Arsenal rozgramia Atletico Madryt, Viktor Gyökeres z dwoma bramkami, Gabriel Martinelli jedna i Gabriel jedna. Zaczęliśmy strzelanie dopiero w drugiej połowie. Tak to można podsumować. Przejdziemy do następnego meczu. Ostatni mecz Manchester City wygrywa z Villarrealem, czyli każdy się tego spodziewał. 2-0. Erling